Cześć, witajcie, DetailingowyDziadzia. CarPro. Produkt do cleaner, do mycia opon. I teraz tak, widziałeś na skodzince. No wiadomo, CarLab wyszedł troszeczkę lepiej, ale produkt zebrał obłędnie. Ja byłem w szoku. Ale wiedziałem, że będzie dobrze, bo jak już wąchałem skurczybyka, to już wiedziałem, że będzie mocno. Zajeżdża tak dobrym płynem do felg właśnie, do opon, przepraszam, cleanerem. Teraz tak, jak ja widzę ten produkt? A, jak ja widzę ten produkt? Inaczej. Po tym jak zobaczyłem, że całkiem nieźle sobie radzi właśnie, wleciałem na totalne szczury. Na opony, które przez 18 lat nie widziały mycia. W ogóle. Od wewnętrznej strony. Zobacz, jak to wyszło.
Nieźle, co? Ładnie, naprawdę fajnie. Elegancko. To jest produkt, który należy do tych dobrze zbierających. O tak powiem. Nie jest to mistrz, nie jest to mistrz, ale w czołówce. Zdecydowanie. Dlaczego? Z tego względu, że... Czekaj, gdzieś tu miałem... Ma wszystko to, co powinien mieć. <laughs> Konkretny płyn do opon. Słuchaj, wodorotlenek sodu, pirofosforan terasodowy, kwas fosforowy, sól trójsodowa, dwustawodzian jakiś, <laughs> kurczę, aksony, słuchaj, ja nie dość, że słabo widzę, ogólnie grubo. No, taka bombka atomowa, czyli no, inaczej nie mogło być. Produkt bardzo fajnie zbiera. Nie ma jakiejś super piany. Poślizg też nie jest jego jakby to powiedzieć, najlepszym, nie, inaczej. Poślizg nie jest też najlepszy, o może tak, kurczę, zabrakło mi słowa. Nie jest tutaj mistrzowski, ale zbiera fajnie. No CarPro, kurczę, no było widać, że jeszcze Karla, przepraszam, CarPro. Było widać, że jeszcze sporo po nim zebrał, więc, ale naprawdę produkt nie jest zły. Ja Kupując ten produkt myślałem, że będzie tak jak reszta tych zawodników bezpiecznych, <laughs> które tak niewiele wnoszą. Nie, tu jest bardzo fajnie. Myślę, że jak kupisz ten produkt, nie zawiedziesz się. Dressing na nim naprawdę fajnie usiądzie. Ale biorąc Carlaba, wyciągniesz więcej. Więc tutaj no, to zależy, co kto lubi. On, wiesz co, on, kurczę, może tak nie śmierdzi aż mocno. On czuć, że... Ale złagodzili ten zapach. Tu patrzę, a właśnie, może inaczej ugryzę temat. Patrząc na zapach tego produktu, to w życiu byś nie powiedział, że on tyle zbierze. O właśnie, w tę stronę. Tak czy tak produkt zajebisty. Naprawdę fajny. Mnie się osobiście spodobał. Z tego względu, że robi to, co trzeba. I widać, że ta opona rzeczywiście jest przygotowana pod dressing. Także z mojej strony, słuchaj, to wszystko. Cieszę się, że go kupiłem, bo wiesz co, zastanawiałem się długo. Mówię, kurczę, z reguły te zagraniczne, te właśnie cleanery do opon to tak troszeczkę, kurczę, no odstaje to wszystko tak do tych polskich takich wyjadaczy, a tutaj bardzo miłe zaskoczenie. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! Bim, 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 bim.
Dziadzia? Dziadzia jest? Dziadzia? Dziadzia jest?